Najlepszą miałem życiówkę, znałem rywali, wiedziałem, że jak dobrze przejadę, to jestem w stanie to wygrać. Jak na te warunki naprawdę jestem zadowolony z tego biegu, bo był niezły technicznie. Założyłem sobie przed biegiem jakąś taktykę, którą starałem się realizować i poszło na stu procentach. Także jest złoto, cieszę się i tyle z oceniania biegu na pewno. Starałem się pierwszą rundę trochę popracować, drugą jeszcze dołożyć, a trzecią to po prostu już ile zostanie. No, mówię, jak na te warunki to, to był to dobry, dobry techniczny bieg. Nawet jedną krzyżówkę udało mi się przejechać na plecach rywala. Dobre wejścia, zejścia, wszystko na plus. To dopiero początek, jutro drużynówka i w piątek mass start. Na pewno już z luźniejszą głową będę podchodził do poszczególnych biegów, ale dalej profesjonalnie, mimo że to już koniec sezonu.
Cieszy to pierwsze miejsce. Powiem szczerze, że, że myślałem, że, że, że będzie podium, ale że najwyższy stopień to tak nie do końca. Także bardzo miła niespodzianka. No tutaj towarzystwo bardzo wyrównane i mocne. Marcin przebiegł bardzo dobrze taktycznie dystans. W miarę nieduże spadki były. No i cóż, bo warunki tutaj akurat nie sprzyjały, żeby pojechać lepszy, uzyskać lepszy rezultat, ale wystarczyło to, na, na, jak się okazuje, na uzyskanie pierwszego miejsca jeden pięćdziesiąt pięć. No to jest wynik, powiedzmy, no, dobry w tych warunkach, który, które tutaj są. E, uważam też, że Dawid Burzykowski bardzo dobrze pojechał, równo też i na, jak, na jego możliwości to, to, to piąte miejsce jest równie wysokie.
In second place, silver medalist. Op de tweede plaats, zilveren medaille. Representing Poland, Magdalena Czyszczoń.
Kamień z serca dla mnie to są ostatnie akademickie Mistrzostwa Świata i walczyłam tyle, ile miałam siły, ale przegrać z mistrzynią olimpijską to naprawdę szacun dla niej. Nie pierwszy raz się jest czwartym, ale taki jest sport, więc tutaj walczymy z wiatrem i z deszczem. Dzisiaj nie padało tak bardzo, jednak chyba wiało gorzej niż na trzy kilometry. Myślę, że wyciągnąć z niego wnioski, jak i go wyrzucić z pamięci.
Ciężkie były chwile w czasie tego sezonu?
Tak. Były.